Chlopak Roksany Wegiel i jego byla narzeczona trzecia urodziny synka, mój ksiaza, zdjęcia. Roksana Wegiel rozpoczęła nowy rok z przytupem. Poza celebracja osiemnaście urodzin oznajmila światu, że od kilku miesięcy jest w związku. Początkowo nie zdradzala, kto skradł jej serce. Jednak wszystko zmienilo się wraz z wkroczeniem w dorosłe życie. Okazało się, że wybrankiem młodej piosenkarki jest starszy o osiem lat autor utworów Kevin Mglej. Spora różnica wieku zelektryzowała internautów, a Roxanne stwierdziła, że ja to śmieszy. Zapewnia także, że relacja z zakochanym lata nie jest żadna przeszkoda dla wspierających rodziców, którzy byli w podobnym wieku, gdy zdecydowali się na związek. Zdaje się, że towarzysząca parze niesmialość została szybko przełamana. Roksana zaczęła ochoczo wypowiadać się na temat partnera. A w jej mediach społecznościowych zaroilo się od romantycznych zdjęć z Kevinem. Obserwatorzy mogli już podziwiać siarczyste pocałunki zakochanych na imprezie osiemnastkowej piosenkarki. Niedługo potem Wegiel pochwaliła się pocztówkami z wakacji w Malediwach, gdzie wraz z ukochanym kontynuowała świętowanie wkroczenia w dorosłość. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Gdy frapujące opinie publiczne na temat różnicy wieku między Roksana a Kevinem został wyjaśniony, media zaczęły rozpisywać się o kolejnym ciekawym wątku. Okazało się, że dwudziestosześcioletni Mglej ma syna ze znana aktorka Malwina Dubowska. dwudziestoczterolatka zagrała już w kilkunastu serialach, w tym w Papierach na szczęście, W rytmie serca czy Pułapce. Wcieliła się też w rolę Nieradki w serialu Korona Królów Jagiellonowie. Co ciekawe, jeszcze w dwa tysiące dwudziestym roku Kevin i Malwina byli narzeczeństwem. Jednak ich relacja nie przetrwała próby czasu. dwudziestosześcioletni chłopak Roksany Wegiel ma dziecko ze znana aktorka. Latorośl Mgleja i Dubowskiej przyszła na świat dokładnie trzy lata temu. Byli narzeczeni zorganizowali z okazji urodzin synka przyjęcie, którym pochwalili się w mediach społecznościowych. Dziś mój ksiaze skończył trzy lata. Niesamowicie szybko to minęło, napisał pod zdjęciem synka songwriter. Malwina zdecydowała się natomiast na publikację uroczej sesji, która opatrzyła wpisem. Brakuje mi słów, zbyt wiele emocji. L Z Y wzruszenia i znów nie mogę uwierzyć, że trzy lata minęły. Od kiedy się pojawiłeś? Kocham, napisała Dubowska.